Cześć, mamy tutaj określić, dla jakich wartości parametru k funkcja f określona jest dla każdej liczby x należącej do R, czyli do rzeczywistych. I co to znaczy? To znaczy, że musimy zapisać sobie tak naprawdę dziedzinę tej funkcji i obliczyć, jakie może być k, żeby, żeby dziedzina była właściwa, tak? No bo widzimy, że pod pierwiastkiem nie możemy mieć liczb ujemnych, co będzie oznaczało, że musimy to zapisać tak: x kwadrat plus k plus dwa razy x plus dwa k plus jeden musi być większe, równe zero. No i teraz ten warunek, żeby nasza funkcja była określona dla wszystkich xów, będzie spełniony, jeśli, jeśli to będzie spełnione, tak? I to będzie zależne od k. Bo zobaczcie, mamy tutaj funkcję kwadratową. Jeśli funkcja kwadratowa ma być większa, równa od zera, no to znaczy, że to jak to będzie wyglądało? Że mamy a jest dodatnie, czyli będzie ramiona do góry miało, a być, ma być zawsze większe lub równe zero, czyli mamy dwa przypadki. Albo będzie miało wierzchołek na osi x, albo będzie bez pierwiastków i będzie gdzieś tam na górze. No to co to znaczy? Że musimy zapisać warunek sobie za pomocą delty. Delta musi być mniejsza lub równa zero. I teraz delta z tego musi być mniejsza lub równa zero, czyli zapisujemy sobie b kwadrat, czyli k plus dwa do kwadratu minus cztery a c, a jest równe jeden, a c jest równe dwa k plus jeden i ta delta musi być mniejsza równa od zera. Teraz porządkujemy, czyli obliczamy, tak? Będzie k kwadrat dodać cztery k dodać cztery, odjąć osiem k i odjąć cztery, mniejsze równe zero. E, czyli k kwadrat minus cztery minus cztery k e, i czwórki nam się tu wyzerują, więc tu mamy mniejsze równe od zera. E, robimy sobie postać iloczynową, wyciągając k przed nawias e, i w środku nam zostaje k minus cztery i to jest mniejsze równe zero. E, no to możemy sobie naszkicować, jak wygląda ta nasza funkcja dla k, tak, czyli ta funkcja tutaj rysujemy. E, czyli mamy miejsca zerowe zero i cztery, e, ramiona są do góry i to ma być mniejsze równe zero, czyli nasz przedział będzie tutaj, czyli k należy od zera do czterech. E, no to teraz następny przykład. E, tak samo musimy tu uwzględnić, że ta funkcja, która jest pod, e, pod pierwiastkiem, e, musi być zawsze większa lub równa zero.
Tak, przepisujemy i piszemy, że to jest większe równe zero, bo pierwiastka nie można wyciągać kwadratowego oczywiście z liczb ujemnych. No to teraz kiedy to będzie większe lub równe zero? Mamy taką samą sytuację, jak tutaj mieliśmy na rysunku, tak, czyli to znaczy, że delta musi być mniejsza równa zero, ale zobaczcie, nie znamy jeszcze a, tak? I jeśli mamy to mieć większe równe zero i ma to być w takim razie nad osią x, no to jedyne wyjście to to, żeby a było dodatnie, czyli musi mieć ramiona do góry, czyli jeszcze a musi być dodatnie. I z tego stworzymy sobie nasz układ równań, nierówności w zasadzie będziemy mieli te warunki spełnione, to wtedy funkcja będzie określona dla każdej liczby x należącej do rzeczywistych. No to zaczynamy od delty, k minus dwa do kwadratu minus cztery razy A C, a jest pięć minus k razy jeden i to będzie mniejsze równe od zera, bo delta ma być mniejsze równe od zera i jeszcze pięć minus k musi być większe od zera. Obliczamy k kwadrat minus cztery k plus cztery minus dwadzieścia i plus cztery k mniejsze równe od zera. I teraz k tutaj sobie dodam obustronnie, czyli będzie k mniejsze od pięciu, tak? Bo k mi przeskoczyło na drugą stronę i jest od tego dzióbka, od strony dzióbka, czyli mniejsze. I drugie, pierwsze równanie jeszcze porządkujemy, czyli mamy k kwadrat, cztery k i cztery k nam się zerują i będzie minus szesnaście mniejsze równe zero i k mniejsze od pięciu. To będzie k odjąć cztery razy k dodać cztery ze wzorów skróconego mnożenia, a kwadrat minus b kwadrat i jeszcze k mniejsze od pięciu. Robimy sobie rysunek pomocniczy. A ten rysunek tutaj narysuję mały. A mamy tak, miejsca zerowe minus cztery i cztery i nasza parabola ta z funkcji z k jest taka, bo jest a dodatnie i to ma być mniejsze równe od zera, czyli wychodzi tu. I jeszcze mamy drugi warunek, k musi być mniejsze od pięciu, tu jest pięć i mniejsze od pięciu, czyli super, mamy część wspólna będzie od minus czterech do czterech, czyli k należy od minus czterech do czterech. I teraz następny przykład. Mamy tutaj to samo, czyli dwa minus k x kwadrat minus dwa x plus dwa minus k musi być większe równe zero. Co oznacza, że mamy te same warunki, które, które wcześniej były, czyli delta mniejsza równa zero i a musi być większe od zera.
O, a tutaj też możemy sobie w klamerkę wziąć. I teraz liczymy deltę, czyli b kwadrat to jest cztery. Odjąć cztery razy a, czyli dwa minus k, i c też jest dwa minus k. I to ma być większe, to ma być mniejsze równe zero oczywiście, bo teraz deltę robimy, prawda? Delta mniejsza równa zero. I jeszcze a ma być większe od zera, czyli dwa minus k większe od zera. Bierzemy sobie teraz porządki, robimy, czyli cztery minus cztery, tutaj jest wzór skróconego mnożenia, dwa minus k do kwadratu, czyli podnosimy cztery minus cztery k, dodać k kwadrat, mniejsze równe zero. I tutaj k przerzucę na drugą stronę, dodając k do obu stron, czyli mam dwa większe od k. Porządki. dwa, cztery minus szesnaście, dodać szesnaście k i odjąć cztery k kwadrat, mniejsze równe od zera. To sobie zapiszę k mniejsze od dwóch, prawda? Bo k jest przy dzióbku, czyli jest mniejsze. Tu robimy jeszcze porządek, ustawiamy według kolejności minus cztery k kwadrat i dalej plus szesnaście k i tu będzie minus dwanaście mniejsze równe zero i k mniejsze od dwóch. Lubię trochę na mniejszych liczbach pracować. To się wszystko można podzielić przez minus cztery, więc podzielę przez minus cztery. Tu będzie k kwadrat minus cztery k, dodać trzy i teraz znak się zmieni, jak dzielę przez liczbę ujemną, czyli będzie większe równe od zera i k mniejsze od dwóch. Delta b kwadrat szesnaście minus cztery a c, czyli minus dwanaście równa się cztery, czyli k jeden równa się cztery odjąć dwa przez dwa, czyli będzie jeden. I k dwa będzie równe cztery dodać dwa, czyli sześć przez dwa, czyli trzy. I to znaczy, że możemy sobie teraz narysować na osi i nasza pierwsza parabola ma jeden, trzy. Tak wygląda, tak, ramiona do góry. Gdzie ona będzie większa równa zero? Tu i tu. I jeszcze musimy zaznaczyć drugie. A drugi przedział z k mniejszego od dwóch, czyli mamy dwójkę tu i k ma być mniejsze od dwóch. No to gdzie mamy część wspólną? No od zera do jedynki. E, nie od zera, tylko od minus nieskończoności do jedynki. Dobra.